Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i dajesz życie światu. Pobłogosław te chleby i wszelkie świąteczne pieczywa na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchających Ciebie wytrwale na pustkowiu i który wziąłeś w swoje święte i czcigodne ręce, aby go przemienić w swoje ciało. Baranku Boży, Ty pokonałeś zło i omyłeś świat z grzechów. Pobłogosław te mięsa, wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw, jakie Ty spożyłeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie. Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się z nimi w gronie rodziny bliskich gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy dzień. Że no jestem bardzo mile zaskoczony, że tak wielka grupa przyjechała uśmiechniętych kolegów i koleżanek na swoich przepięknych motocyklach. Myślę, że to jest taki dobry początek na ten sezon, byśmy potrafili cieszyć się tą swoją pasją, którą robimy na drogach, by było nam radośnie i bezpiecznie. Niech święty Krzysztof się opiekuje, niech was wszystkich prowadzi. Szczęść Boże.
Kochani, witam serdecznie na kolejnej edycji MotoŚwięconka. MotoŚwięconka w naszym regionie jest już od kilku lat. Dzięki inicjatywie tutaj księdza Mirka z parafii ze Starego Miasta, który zainicjował tak naprawdę, odezwał się jakiś czas temu, czy moglibyśmy spróbować wesprzeć go w tej inicjatywie, bo sam jeździ na motocyklu. Stwierdziliśmy, że to jest świetna okazja, żeby motocykliści w tym wyjątkowym dniu, jakim jest Wielka Sobota, zintegrowali się, spotkali się, porozmawiali o tym, jakie mają plany na nowy sezon, ale przede wszystkim właśnie, żeby poczuć ten duch motocyklizmu, który jest wszechpanujący tutaj w dniu dzisiejszym. Wszystkiego dobrego Wam życzę tutaj w imieniu naszej grupy na nowy sezon. Tyle powrotów, ile wyjazdów, szerokości, samych pięknych wycieczek, doskonałych tras i wszystkiego dobrego. Lewa!